Siemanko, ja jestem Snake Man, a witam was w kolejnym nietypowym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku y, pokażę wam moją całą kolekcję y, moich customowych figurek z, z now-, najnowszego filmu Spider-Man Bez drogi do domu, inaczej Spider-Man No Way Home. I jest coś takiego ostrzeżenie, że troszeczkę mogą tutaj się zdawać spoilery, więc jeśli nikt jeszcze, jeszcze ktoś z was, po niektórzy nie oglądali Spider-Mana Bez drogi do domu, na przykład w Chinach lub y, w internecie, jeśli on jest dostępny, to na razie możecie kliknąć w inny, te, w inny film poniżej w moim kanale, a ja zapraszam was do oglądania dzisiejszego materiału. Ale zanim przejdę do dzisiejszego odcinka, to jeśli jesteście nowi na kanale, to chciałbym zostawili ten sam czerwony przycisk, który widzicie na moim palcu, zostawili też łapeczkę w górę dla odcinka oglądających i kliknęli dzwoneczek, żeby otrzymać powiadomienia o każdym nadchodzącym filmie na tym kanale. Ja się przedłużam i widzimy się zaraz w omawianiu po kolei wszystkich moich customowych figurek z, z najnowszego Spider-Man. Dobra, to pierwszą figurką, którą mogę wam pokazać, to na początku są figurki podstawowe. Na pierwszy ogień idzie mój customowy Peter Parker z najnowszego Spider-Mana Bez drogi do domu. Jest ubrany w czarne spodnie, taką koszulę jakby od jednego z ludzików Lego City. Rączki posiada on od Luke'a Skywalkera, wło-, włoski od Hana Solo, a buzię ma dwie od Luke'a Skywalkera również. Tak wygląda pierwsza figurka, żebyście mogli zobaczyć dokładnie, jak ona wygląda. Tutaj jeszcze na tył. I tutaj twarz, gdybyście jeszcze nie widzieli jej. No i to jeśli chodzi o tą figurkę, to na tyle. Kolejną minifigurką, którą stworzyłem aktualnie trochę nie z Lego, to jest Netlitz. Jest on ubrany w, powiedzmy, w czarne spodenki i w, powiedzmy, w cały praktycznie strój jednego z rebeliantów ze Star Wars. Głowę ma Mace'a Windu, a włoski ma jakiegoś tam chyba ludzika, powiedzmy chyba, z tego co pamiętam, chyba z Lego Ninjago. No i tak się on prezentuje jeszcze na tyle. Ma tutaj takie, nie wiem, zapaski, takie, nie wiem, powiedzmy, jakieś tam kieszonki na coś, nie wiem, powiedzmy, taka figurka. Dobra. Kolejną minifigurką, którą wam mogę pokazać, to jest taka zwykła figurka, zwykły policjant, z, który jest tutaj też ze względu takiego, bo tam wiemy, że ze Spider, Spider-Manie Bez drogi do domu była policja, która aresztowała Spider-Mana niesłusznie, naszego Petera Parkera, za to, że zabił Mysterio, rzecz jasna, i był woziony na komisariat, tak samo jak inni.
Pozostali jego przyjaci-, przyjaciele i bliscy. Tutaj ma radyjko. Ogólnie cały praktycznie policjant jest z Lego City, oprócz tej czapki. Taka czapka jest od jakiegoś tam, powiedzmy, nie wiem, mm, jak, jakieś tam figurki, jakieś tam figurki z podrobionych lu-, ludzików Lego. Kolejną figurką, która jest tutaj, jest tutaj bardzo, bardzo, bardzo powiązana z, z nowym Spider-Manem, jest J. Jonah Jameson. Aktualnie J. Jonah Jamesona chciałem stworzyć z głowy hrabiego Dooku. Aktualnie by miał, by miał przynajmniej lepszą trochę buzię, ale niestety pos-, potrzebowała to inna figurka innej serii, którą będę na pewno omawiać wam w, w innym materiale. A w, i, i tak on właśnie się prezentuje. Ma aparacik taki o, żeby robił jakieś takie fotki, powiedzmy. Y, jest ubrany w, w granatowe, mm, powiedzmy, spodenki. Y, ma koszulę Hana Solo. Rączki też są takie same praktycznie jak u La-, Luke'a Skywalkera, ale to nie są od Luke'a Skywalkera. Jedną rękę ma od jednego ludzika ze Star Wars, bodajże od jakiegoś złego Sitha lub tam Jedi. Włoski ma pra-, prawdopodobnie od Lance'a i głowę szturmowca, więc tak on właśnie wygląda. Na tyle też coś takiego ma. Ma taką koszulę, taką marynarkę, no i w ten oto sposób się on prezentuje. Kolejną figurką customową jest Michelle y, Jones, inaczej M J. Y, aka Zendaya też jako taka. Y, rzecz jasna, nasz Peter Parker to jest Tom Holland, rzecz jasna, który z-, jest grany przez... Nasz Peter Parker jest grany przez Toma Hollanda, rzecz jasna, a Zendaya przez M J. Znaczy M J przez, y, Zendaję. No. Z, gru-, z gru-, z grubszej. E, takie ma ona, praktycznie cały ludzik jest stworzony z mm, jednej, z Jyn Erso z, z serii y, Łotr jeden Gwiezdne Wojny Historie. Ma głowę jej, ma y, jej właściwie praktycznie cały tułów. E, spodenki ma od Luke'a Skywalkera. Głowę ma też taką samą, a, in, a włoski są od jednej z, z Lego chyba Star Wars, też od przygód Freemakerów, jednej z tych złych Jedi. No i ostatnią figurką taką normalną, aktualnie to nie jest taka figurka, można powiedzieć, ale nazwałem to ciocie, to ciocię May, bo ona miała takie włosy. Tutaj mamy mm, takie, takie coś, taki... Jest ubrana jakby taka trochę sportowo, nie wiem, ma jakiś tutaj jakiś taki naszyjnik. No i tak ona właściwie wygląda. Dobra, omawiając, tak wyglądają wszystkie podstawowe figurki z, ze Spidermana bez drogi do domu. Zaraz będę wam pokazywał, y, moje, mm, customow-, customowych złych, y, fi-, figurek z, y, Spidermana, więc życzę wam kolejnych, więc zabieramy się za kolejne figurki. Pierwszą figurką jest mój customowy doktor Otto Octavius, inaczej doktor Ock, Doc Ock inaczej. Doc Ock jest ubrany w czarne spodnie, w mm, chyba złodzieja, w ciałko złodzieja, w niebieskie ręce, które były, nie pamiętam praktycznie od kogo, w czarne włosy od Fina z Lego Star Wars Przebudzenie Mocy i główkę od jakiegoś tam ludzika, a i zbrojka od chyba powiedzmy Vulture'a, tego, tego co tam chyba z tego co coś pamiętam. I jeszcze mam od niego taki powiedzmy tułów, o taki o wielgachny, żebyście mogli jakoś to zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Czekajcie, może da się go tam dalej postawić, żebym mógł wam go pokazać. Niestety nie da się. Bym musiał na chwilę wyjąć kamerę i tak on właśnie oto wygląda. Jeśli chcecie dowiedzieć się, jak stworzyłem takie fantastyczne ramiona dla niego, bo trochę mi to zajęło czasu, to możecie dać mi znać w komentarzach, a ja mogę zrobić wam krótki tutorial, jak go właśnie zrobiłem. I tak on właśnie wygląda. Kolejną minifigurką jest praktycznie e, Sandman, e, inaczej Flint Marko. Flint Marko jest praktycznie taki, praktycznie całe, całe ma ciałko oryginalnego Sandmana, oprócz głowy. Głowa jest od, Sand, od yy, powiedzmy, yy, głowa jest od yy, szturmowca z Lego Star Wars, tak, z Lego Star Wars od chyba powiedzmy jednego ze szturmowców najwyższego porządku, a tak to wszystkie elementy są oryginalne, właśnie praktycznie do niego włączone. Yy, kolejną figurką, yy, którą zrobiłem, jest nowy Goblin. Jest nowy Green Goblin. Aktualnie stworzyłem go z ciała zielonego, ze spodenek złego zielonego ninja, złego Ninjago, z ciałka Moro, z niebieskich rąk, powiedz, z niebieskich, e, zielono-ciemnych rąk, powiedzmy chyba z tego co pamiętam, jednego z Lego Nexo Knights. E, ma kaptur czar-, ma, ma kaptur od Lawari z Lego Nexo Knights i głowę Infectobitera, inaczej Freda z Lego też Nexo Knights. I jego bronią, taką, takim ostrzem, które właśnie ma tutaj mu służyć jako takie wyposażenie, jest ostrze przyspieszenia czasu z Lego Ninjago z serii Hands of Time, więc to na tyle, jeśli chodzi o tą figurkę. Kolejną figurką jest właściwie mm, jest nią e, mm, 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 Elektro, tak, Elektro, inaczej Max Dillon. Max Dillon, y, stworzyłem go z, ciał, z czarnych znowu spodenek, z jednej z takich figurek, nie wiem, powiedzmy jakiejś, chyba z tego co pamiętam, chyba Lego Agents, Lego Ultra Agents. Ostrze ma z jednego z takich, powiedzmy, zestawów y, chyba szybowiec Vardiego, z tego co pamiętam, tak? Y, głowę ma Gina, znaczy, fre, znaczy ma głowę ma tego y, Fina z Lego Star Wars. Włoski ma od mm, Arona z Lego Nexo Knights, a zbroję ma od, powiedzmy, od jednego z lodowych łowców z, z Lego Chima. Ogólnie to Lego Chima też u mnie się pojawi na kanale, ale to później. A jako jego broniami są dwa, dwa tutaj, jak widzimy, yy, te, jak one się tym nazywały. Yy, a, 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 a pioruny, które, które on tutaj wystrzelił, jeden mniejszy, drugi większy. Kolejną następującą minifigurką jest yy, przedostatnią z, przed, przedostatnią z Sinister Five, tak, tak coś z tego co pamiętam, tak? Jest Lizard, którego ja stworzyłem z ciała, z, powiedzmy z zielonych spodenek od Vulture'a, z zielonych rąk od Vulture'a, z ciałka ninja od Lego Ninjago, głowę ma Wariza z Lego Chima i, i ja, a jako maskę taką, żeby wiedzieć, że to jest, że, że to jest Lizard, to ma on maskę od Kragera. I ostatnią customową figurką, aktualnie ona nie jest już z filmu, zrobiłem takiego Venoma. Venom jest ogólnie stworzony z aktualnie wszystkich części prawie z Lego, yy, z Lego Nexo Knights. Głowę, yy, ciało ma on Infectobitera Freda z Lego Nexo Knights i od głowę generała Garga z Lego Nexo Knights. A za ostrze takie to ma od jakiegoś chyba tam zestawu, powiedzmy chyba od chyba Lego Ninjago, tak co pamiętam, chyba to było od węży. Dobra, to teraz jeszcze zabieramy się za ostatnią figurkę, którą e, tutaj mam. Przepraszam na chwilę. E, muszę trochę go e, tutaj wyrwać. Ach. No. Niepotrzebnie ja to tutaj wpakowywałem, ale dobra. Nieważne. E, dobra. Mm, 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 mm. Zaraz wam pokazuję. Praktycznie już mogę wam zaraz pokazać, co to takiego jest. Mhm. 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 Op. Dobra. Jeszcze tylko jedno skrzydło. Hmm. Chyba ostatnie skrzydło, chyba skrzydło jedno było, powiedzmy, chyba tutaj, z tego co pamiętam. Zaraz zobaczymy. A, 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 mm. Jak ja to tworzyłem? A, to tak. To tak to było. No, już stworzyłem. I ostatnią figurką z Sinister Six jest stary Green Goblin. Stworzony jest on z ciała Lego Nexo Knights od Arona, wszystkie praktycznie części. Zielone ręce od Mistrza Jody. Za bombę służy mu jedna Infecto Bomba i druga, którą stworzyłem taką z dwóch klocków, jednego zielonego, jednego z takiego żółtego, a twarz ma jednego z, ze Star Wars, jakichś tam ludzików, a jego maska to jest taki od tego Vulture'a, jak wiemy. No i tak się on prezentuje i customowo taką stworzyłem mu taki jego myśliwiec z ostrzami i właśnie z takimi celownikami, z pistoletami. I zabieramy się za ostatnie trzy figurki z moich customowych figurek Lego. Lego Spider-Man bez drogi do domu, Lego Spider-Man No Way Home. Pierwszą figurką jest jako Miles Morales. Wziąłem go jako takiego The Amazing Spider-Mana, Spider-Mana z filmu, w którym wystąpił Electro i z tego wymiaru. Wiecie, o co chodzi. Yy, praktycznie ta cała figurka jest oryginalna. Yy, trochę tutaj są nadruki takie pomieszane. Trzyma on jedną pajęczynę taką i drugą taką. Tak on się prezentuje. Także tak on wygląda. Mam kolejną figur-, kolejną figurką jest y, mój... Mówiłem się, że to niby jest y, żelazny pająk aktualnie z takimi ramionami, bo stworzyłem takie ramiona, jak widzicie. I ma ten Spider-Man, y, z, Spider-Man ma jeszcze swoją właśnie sieć, którą tutaj przyplata, no i to jest przedostatnia figurka, a ostatnią figurką jest taki, powiedzmy, Spider-Man, szkarłatny Spider-Man, nazywałem go Tobey Maguire'em, czyli Spider-Mana z trylogii Sama Raimiego. Jeśli ktoś oglądał, to dajcie znać w komentarzach. No i mm, on wygląda tak, że głowę ma niestety, przepraszam, że Deadpoola, ale inna głowa mi gdzieś uciekła, nie wiem, gdzie ona jest w ogóle. E, praktycznie tak on wygląda. No i jest, to jest, ma taką właściwie, mm, powiedzmy, też pajęczynę i drugą taką pajęczynę, więc jeśli chodzi o te wszystkie figurki, to jest wszystko i zaraz się widzimy w ostatnim końcu odcinka. I to tyle, jeśli chodzi o taki niecodzienny odcinek na moim kanale. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu, o zasubskrybowaniu, o lajkowaniu i o komentowaniu. I widzimy się w kolejnym takim nietypowym odcinku na moim kanale, więc do usłyszenia i widzimy się w kolejnych odcinkach. Wszystkie kanały będą w opisie tego filmu, więc nara!
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built an empire.